Borelioza jest chorobą zakaźną. Jest chorobą roznoszoną przez kleszcze. Zarażenie następuje podczas żerowania kleszcza. Kleszcz wtedy wraz z śliną wprowadza do krwi bakterie, krętki borelia. Należy pamiętać, że jest to właśnie choroba zakaźna, czyli możemy się nią zakazić od kleszcza, ale nie jest chorobą zaraźliwą, czyli jeżeli choruje nasz pies, my jesteśmy całkowicie bezpieczni. W ostatnich czasach borelioza u ludzi oczywiście budzi bardzo wiele emocji, ponieważ jest to choroba, z którą coraz częściej się spotykamy, a stanowi bardzo duże wyzwanie i diagnostyczne, i też duże wyzwanie, jeżeli chodzi o leczenie tej choroby. Jeżeli chodzi o naszych pacjentów w weterynarii, borelioza nie stanowi aż tak dużego problemu. Zakłada się, że objawy pojawiają się zaledwie u pięciu, maksymalnie do dziesięciu procent psów, które zostaną zakażone. Objawy te zazwyczaj są takimi objawami tak zwanymi grypopodobnymi, czyli mamy do czynienia z osłabieniem, z gorączką. Dość charakterystyczne są kulawizny. Są to takie kulawizny, które mogą pojawiać się okresowo i mogą zanikać. Związane są zazwyczaj z bolesnością takiego stawu, z jego widocznym, dość znacznym obrzękiem. Tak jak i u ludzi, u zwierząt zdiagnozowanie boreliozy jest bardzo trudne i stanowi dość duże wyzwanie dla lekarzy weterynarii, ponieważ nie wszystkie badania dodatkowe są w stanie w stu procentach nam potwierdzić zakażenie. Najczęściej proces diagnozowania rozpoczynamy od badania krwi, od szukania przeciwciał przeciwko boreliozie we krwi. Niestety samo wykazanie obecności przeciwciał nie pozwala nam postawić stuprocentowej diagnozy, że pies choruje na boreliozę, ponieważ przeciwciała przeciwko boreliozie mogą być obecne u psów, które były szczepione, mogą być też u psów, które tak naprawdę nigdy na tą boreliozę nie zachorują, pomimo to, że miały kontakt z tą bakterią. Ostateczne rozpoznanie można postawić na podstawie badań P C R. To są takie badania, gdzie już szukamy materiału genetycznego, czyli szukamy jakby konkretnej bakterii w materiale pobranym od zwierzęcia. Może to być krew, może być to biopsja z mazi stawowej. Leczenie boreliozy polega na podawaniu antybiotyków, jak również leków przeciwbólowych i przeciwzapalnych. Chodzi tutaj przede wszystkim o poprawę też samopoczucia psa, gdyż borelioza często jest właśnie związana z silnymi bólami stawów.